Znaczy jazda po ciemku jednak, czy może inaczej, dwutygodniowy trening, odpowiednia dieta i suplementy przyniosły efekty też jakby zupełnie inaczej widzimy po ciemku. Udało nam się chyba nawet czyściej przejechać ten OS drugi niż za pierwszym razem. Za pierwszym razem mieliśmy przygodę, także musieliśmy cofać, tam sporo straciliśmy. No fakt, że Robert doszedł ładę, my też ją doszliśmy, także jakiś tam czas musieliśmy za nią jechać. No ale takie są rajdy, no, nikt nie wybiera, za kim jedzie i równie dobrze ktoś przed nami mógł nie dojechać, my mogliśmy kogoś dojechać, więc no trzeba to zrozumieć. Tego się nie da wszystkiego przewidzieć i poukładać. Czasami jest to czysta walka, czasami trochę zrządzenie losu i tak już jest. Znaczy, czysto teoretycznie tak powinno być, że losy tego rajdu rozstrzygną się na odcinku Jahodna. Jednak rajdy są nieprzewidywalne. Rajd można przegrać na każdym jednym z OS-ów, równie dobrze można go tam wygrać. Także oczywiście jeśli chodzi o przewagę, pewnie im krótsze OS-y, tym ciężej wypracować większą przewagę. No są krótsze, to logiczne. Na dłuższym OS-ie jest to łatwiejsze. Jednak no też trzeba z chłodną głową podejść, ponieważ można go tam wygrać, ale też można przegrać, więc trzeba dojechać czysto i do mety.